Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj rozpoczniemy nowy cykl, w którym przypominam historię niesamowitych filmów, seriali i wydarzeń. Tym razem opowiem wam o wyjątkowym wydarzeniu, które było na ustach wszystkich, o niesamowitym ślubie Violetty Villas w Chicago. Ta uroczystość trwała aż 5 dni, a panna młoda miała na sobie ponad 20 różnych kreacji podczas tego wielowymiarowego wesela. Violetta Villas była prawdziwą diwą, kobietą, która miała szansę na międzynarodową karierę. Wiele osób ją kochało, ale równie dużo krytykowało jej wybory i plotkowało na temat jej życia prywatnego. Przypisywano jej niezliczone romanse, co nie dziwiło, bo kobieta podróżowała po świecie, a to w czasach PRL-u rozbudzało wyobraźnię. Dziś opowiem wam o niesamowitej historii miłości Violetty Villas i Teda Kowalczyka, biznesmena polskiego pochodzenia, który rozkochał w sobie tę gwiazdę. Przez jakiś czas Violetta poczuła się prawdziwą księżniczką, jednak ostatecznie ich związek zakończył się z hukiem. Musiałam przeszukać internet i wiele materiałów, by przygotować ten odcinek, ponieważ pomimo wielkiego wydarzenia o tej miłości i weselu nie ma zbyt wielu informacji. Myślę, że ta opowieść będzie dla Was naprawdę interesująca, więc zaczynajmy. Violetta Villas często mówiła: codziennie modlę się do Boga, żeby zesłał mi wielką miłość. Jednak ta modlitwa nie przyniosła oczekiwanego skutku. Dziś wiemy, że być może nigdy do końca nie wierzyła w powodzenie tej modlitwy, bo modliła się o wielką miłość, niekoniecznie o miłość trwałą. W 1987 roku, podczas pobytu w Chicago, gdzie koncertowała, poznała Teda Kowalczyka, polskiego biznesmena. Kowalczyk mówił z amerykańskim akcentem, ale po polsku raczej z białostockim. Sam przyznawał, że pierwsze duże pieniądze zarobił na giełdzie, a biznesowy zmysł pokazał, kupując zaniedbany budynek przy Central Park i Milwaukee, w którym mieściła się tawerna. Przekształcił ją w elegancki kompleks restauracyjny o nazwie Orbit, gdzie odbyło się właśnie wesele tej pary. Warto przyjrzeć się, jak w ogóle doszło do tego, że Violetta i Ted zwrócili na siebie uwagę. Violetta miała wtedy 49 lat i największe sukcesy artystyczne za sobą.
Małżeństwo mogło być dla niej szansą na powrót do show-biznesu w USA i dalszą karierę koncertową. Miała za sobą liczne zawody miłosne, więc nadzieja na trwałą miłość była niewielka. Kowalczyk natomiast, gdy zobaczył Violettę po raz pierwszy, był nią zachwycony. Zrobiła na nim piorunujące wrażenie, aż zaczerwienił się z wrażenia. Wspominała to jego była pracownica, która była świadkiem ich pierwszego spotkania podczas koncertu. Violetta opowiadała, że po występie została jeszcze 2 tygodnie w Ameryce, śpiewając w klubie Polonez na prośbę właścicielki. To wtedy zrodziło się między nimi uczucie. Kiedy kończył się jej angaż, chciała wrócić do Polski, ale Kowalczyk nie mógł się z tym pogodzić. Dlatego ich ślub odbył się bardzo szybko. Zakochany mężczyzna od razu kupił jej pierścionek i oświadczył się, mówiąc, że nie pojedzie bez niego do Polski. To było bardzo romantyczne. Padł na kolana z bukietem kwiatów, co Violetta wspominała jako piękny gest. Ted podszedł do tej relacji trochę jak do biznesu. Miał plan i cel, który chciał zrealizować. Wiedział, że jeśli celem jest ta kobieta, to nie powinno się oszczędzać środków. Codziennie obdarowywał Violettę bukietami czerwonych kwiatów i luksusowymi posiłkami dostarczanymi do apartamentu. Choć było to bardzo romantyczne, ich znajomość była jednak dość powierzchowna. 2 tygodnie mijały, a Violetta nie miała okazji dobrze poznać Kowalczyka. Mężczyzna był dominujący i bał się, że jeśli Violetta wróci do Polski, może już do niego nie wrócić. Syn Violetty wspominał, że jego mama była zafascynowana Kowalczykiem, który zachowywał się jak dżentelmen, przynosząc jej bukiet róż. Violetta potrzebowała mężczyzny, który stworzy z nią normalny dom, a Kowalczyk był typem biznesmena lubiącego panować. Nie chodziło mu o subtelne robić wrażenie na ludziach, lecz o to, aby wszystko, co robił, było dobrze zorganizowane i wyraźnie komunikowane. Sam chwalił się, że pierwsze zbliżenie z Violettą miało miejsce w samochodzie, a ona mówiła, że potrafił ją uwodzić. Podczas pożegnalnego koncertu, na którym się zaręczyli, Violetta śpiewała ze sceny: Ted, kocham cię, ja kocham tylko ciebie. Po tym wyjechała do Polski, ale ich kontakt był bardzo intensywny. Pisali do siebie niemal non-stop. Kowalczyk pisał do niej czułe słowa, nazywając ją kociakiem i namawiając do przyjazdu i ślubu.
Violetta, która długo czekała na prawdziwą miłość i miała wiele rozczarowań, wierzyła, że może to właśnie on będzie tym jedynym, który doceni jej talent i potraktuje ją jak królową. Nie bała się porzucić wszystkiego w Polsce i szybko zaplanowała powrót do Chicago. Rzuciła teatr i wyjechała do Ameryki, by być z Kowalczykiem. Jednak po latach zrozumiała, że miłość nie polega na codziennym dawaniu kwiatów czy gestach pod publiczkę, lecz na prawdziwym poznaniu się i wzajemnym wsparciu. Już na początku ich relacji było coś nie tak. Mimo romantycznego początku, ich małżeństwo zostało zawarte szybko. 6 stycznia 1987 roku w Chicago. Violetta była już spakowana i gotowa do wyjazdu, kiedy Ted stwierdził, że nie jest pewien związku. Podobno przestraszył się do tego stopnia, że długo nie potrafił się ogarnąć po przylocie Violetty. Minęło aż 6 godzin, zanim zdecydował się po nią przyjechać. Nie wiadomo, czy Violetta była świadoma tej niepewności, ale fakt, że musiała tyle czekać, nie wróżył dobrze. Mimo to, gdy już była na miejscu, rozpoczęło się wielkie wesele, które trwało 5 dni. Ich wesele kosztowało około 300 tysięcy dolarów i było niebywałym wydarzeniem. Violetta miała na sobie 21 różnych kreacji, a na uroczystości bawiło się około 1500 osób. Na północy podano płonący schab, a potem goście przenieśli się do letniej posiadłości Kowalczyka, gdzie impreza trwała dalej. Ted nie żałował pieniędzy. Kupił Violecie drogie futro i czarny Cadillac za 37 tysięcy dolarów. Wideo z wesela sprzedawano za 85 dolarów, co było jednym z pierwszych dobrych interesów tej pary. Planowano nawet drugą część wesela w Polsce, na Placu Zamkowym w Warszawie, z 1000 gości, ale do tego nigdy nie doszło. Znajomi Kowalczyka ostrzegali go, że związek z Violettą potrwa najwyżej kilka miesięcy. Violetta widziała w nim nie tylko partnera, ale i projekt na rozwój swojej kariery. Miała być dyrektorką artystyczną w jego klubach, a on chciał przyciągać europejskie gwiazdy. Jednak ich małżeństwo szybko zaczęło się rozpadać. Miesiąc miodowy spędzili w Honolulu i zamieszkali w siedmiopokojowym domu. Violetta przez jakiś czas mówiła o mężu wyłącznie w superlatywach, nazywając go czarującym i dobrym człowiekiem. Jednak z czasem codzienna rutyna i zazdrość zaczęły niszczyć ich relacje. Kowalczyk również przyznawał, że kochał żonę, ale nie mógł znieść jej zachowań, zwłaszcza ciągłej modlitwy i niechęci do bliskości. Violetta była osobą głęboko wierzącą, co stanowiło źródło konfliktów.
W domu często dochodziło do kłótni. Violetta nazwała Kowalczyka szatanem i czasem rzucała się na niego z tego powodu. Mimo tego miała nadzieję, że miłość przetrwa. Tęskniła jednak za swoim dawnym życiem, zwierzętami i spokojem, którego nie mogła mieć w USA. W końcu wyprowadziła się do Polski, między innymi dlatego, że Kowalczyk nie pozwalał jej przygarnąć tylu zwierząt, ile miała wcześniej. Po powrocie do Polski postanowiła zakończyć to małżeństwo. Po rozstaniu długo wypowiadała się w mediach o szczegółach ich relacji. Twierdziła, że Kowalczyk ją oszukał, mówiąc, że jest kawalerem, podczas gdy był żonaty w Polsce. Największym problemem był brak ślubu kościelnego, na którym Violetta bardzo zależała. Według niej bez tego nie mogła mówić o zbawieniu i prawdziwej miłości. Dała mu rok na uporządkowanie spraw, ale po tym czasie zdecydowała się na rozwód. Kowalczyk próbował ją zatrzymać, ale bez skutku. Violetta domagała się od niego zadośćuczynienia w wysokości 100 tysięcy dolarów, ale on dał jej jedynie pieniądze na podróż do Polski. Podczas małżeństwa wydał na nią ponad 60 tysięcy dolarów. W licznych wywiadach krytykował Violettę, nazywając związek grą, i nie wytrzymał presji. Po rozwodzie Violetta zrezygnowała z mężczyzn i postanowiła żyć w czystości. Po kilku latach Kowalczyk sprzedał restaurację Orbit, a jego interesy zaczęły podupadać. W internecie jest bardzo mało informacji na temat jego dalszego życia. Według niektórych wpisów znajomych miał zbankrutować i zmarć w przytułku w USA, ale nie jest to potwierdzone. Zanim jednak rozstał się z Violettą, związał się z atrakcyjną blondynką, która podobno była bardzo do niej podobna. To już koniec tej historii. Jeśli chcecie poznać więcej opowieści o Violetta Villas, na moim kanale znajdziecie odcinek poświęcony jej życiu i karierze. Dajcie znać, czy podobają wam się takie historie, bardziej skupione na jednym wydarzeniu niż biograficzne. Chętnie przygotuję dla was więcej takich materiałów. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.